Gniew jest antagonizmem spokoju. Jeżeli pragniesz spokoju, radości, wyzbyj się gniewu. Zaakceptuj go w sobie. Poczuj swój własny gniew. Tę chwilę, w której się rodzi, poczuj go w sobie. Tylko poczuj. Przyjrzyj mu się, stając jakby z boku. A kiedy już przez ciebie przejdzie, pozwól mu odejść. Pomachaj ręką. Powiedz, wdzięczny ci za to jestem, że cię odczułem. Ale teraz już nie jesteś mi gniewie potrzebny. Teraz pragnę spokoju. Żegnaj zatem. Jest to <laughs> jeden z najprostszych sposobów na wyzbycie się gniewu. Wyzbyj się gniewu. Zbyj gniew. Właśnie takie imię przybrałem zupełnie niedawno. Wcześniej byłem tylko zwykłym Zbigniewem. Ach, właściwie jak mówią to słowniki, które jakoś etymologicznie doszukają się znaczenia tego imienia, to mówią, że najpierw było Zbygniew. Ale Zbygniew, chodzi o to, żeby wyzbyć się gniewu właśnie. Zbyj gniew, wyzbądź się gniewu. W ten sposób doznasz spokoju. Ze Zbigniewa stałem się Zbyjgniewem. Celowo, żeby mocniej poczuć siłę i znaczenie tego słowa. Zastanów się nad swoim imieniem. Zastanów się nad swoim nazwiskiem. Nic nie ma w tym przypadkowego. Jeżeli odkryjesz w sobie jakąś relację, będzie mi miło, jak napiszesz o tym w komentarzach.
Poczuj relację w brzmieniu tych rzeczy, które są tobie bliskie. Osoby, które znasz. Nie szukaj skrótów imion, bo one są tylko takim zniekształceniem, bo dla Zbigniewa skrót to Zbyszek, a Zbyszek, a zbycie się gniewu to niewiele ma ze sobą wspólnego. Więc ważne jest to imię tak zwane pierwotne, które wcześniej istniało, nie to tak zwane zdrobnione. Pomyśl, kiedy tylko ktoś zdrabnia twoje imię, to zupełnie inaczej się czujesz, kiedy do ciebie mówi. Kiedy ktoś powie tak jak lubisz, zdrobniale, przyjmujesz jego słowa w zupełnie innej tonacji i wibracji. Kiedy ktoś zwraca się do ciebie po imieniu oficjalnie, to też zupełnie inaczej to odbierasz. Odczuj to. Wibracja twojego imienia ma wielkie znaczenie. Kształtuje twój świat i swój pogląd o sobie. Poczuj to, jaka kryje się w nim prawda. Myślę, że to jest tak, że my sami po części wybieramy sobie to imię, które de facto nadają nam rodzice najczęściej. Ale coś jest na rzeczy. Ciebie proszę, zbyj swój gniew. Poczuj w sobie supermoc. Przecież ją masz. Z pewnością już to czujesz. Dlatego się spotykamy dzisiaj. Dlatego słuchasz mnie. Dlatego czuję teraz twoje myśli. I czuję twój uśmiech. Mogę nawet powiedzieć, że zarażasz mnie swoim uśmiechem. Coś wyjątkowego w tym jest. I niech to trwa. Okej. Świat pozwoli ci na to. Możesz go kreować. Ale musisz wzmocnić się wewnętrznie. Możliwe, że coś cię dręczy, że masz w sobie jakieś traumy. Możesz je w łatwy sposób pokonać.
Zamknij oczy. Uświadom sobie ich istnienie. Zrozum to, że one są też potrzebne, że były ci potrzebne, żeby poczuć to wszystko w tym określonym czasie, w jakim one trwały. Ale w tej chwili następuje w tobie zmiana. Już nie potrzebujesz tych traum. Już nie potrzebujesz tych złych emocji. Podziękuj im za to, że były. Proponuję zwinąć je jak kłębek, owinąć szczelną folią, wziąć silnie pod pachę i z siłą superbohatera, używając swoich supermocy, odrzucić te wszystkie traumy w kosmos. Niech lecą tam z wielką prędkością, wprost w stronę słońca. A kiedy zbliżą się na odpowiednią jego <laughs> bliskość, to słońce rozproszy je, pył, spłoną te emocje i zamienione zostaną coś, co nie będzie tylko odżywką <laughs> dla kwiatów i drzew. Zamienią się w pył mocy. Okej, niech tak będzie. Łatwo możesz kreować swój świat. Wyobraź sobie. Traumy przemieniasz w źródło mocy i piękna. Transformujesz to. To wspaniałe. Masz w sobie taką moc. Możesz to zrobić. Możesz transformować swoje traumy. Możesz pozbywać się wszelkich niepotrzebnych rzeczy. Poprzez intencje. Poprzez tylko pragnienie, żeby się ich wyzbyć. Wierzysz w to, co się stanie. I to się wtedy stanie. Przetransformuj wszelkie energie, które są tobie niepotrzebne. Wszelkie myśli, których już nie potrzebujesz. Wszystkie słowa, które słyszałeś kiedyś, które słyszałaś. Nie możesz tego zrobić. To nie dla ciebie. To jest nieosiągalne. Zejdź na ziemię.
To pewien rodzaj wirusowego oprogramowania. Najlepiej się go pozbyj. W bardzo prosty sposób. Za pomocą na przykład programu antywirusowego, który możesz sobie ściągnąć w tej chwili na przykład. Masz intencję, żeby ściągnąć do siebie program antywirusowy. Programujesz ten program w ten sposób, aby wyrzucał z ciebie wszystkie wirusowe oprogramowania, na przykład te w szczególności, które sprawiają, że w coś możesz nie uwierzyć, że nie masz w sobie takiej siły przekonania. To są tylko programy, które rodzice, nauczyciele, przekonania religijne w ciebie programowały. Masz w tej chwili program ściągnięty, antywirusowy. Wiesz, jak ma zadziałać. Wysyłasz ten program do wszystkich komórek swojego ciała. I one sobie lecą po mózgu i zaglądają do wszelkich wnętrzności. Na przykład, czy nie leży ci coś na wątrobie. Albo czy ci coś nie zalega na sercu. Czyszczą. Czyszczą cię. Te intencje w tym oprogramowaniu, które zgrywasz. To nie musi trwać długo, ale dobrze jest, jeżeli jest to proces. Okej. Jeżeli masz już zebrane wszystkie te oprogramowania, zwijasz je w kulkę i bach! Niech lecą w stronę słońca. Słońce je wypala, a niebo zamienia w kosmiczny pył. Pięknie. Kiedy nie masz w sobie już tego oprogramowania, prosisz program antywirusowy, żeby założył ci taką tarczę, żeby te złe przekonania, takie, które podcinają ci skrzydła, już nigdy cię nie dotyczyły, żeby nie miały na ciebie wpływu. Jeżeli usłyszysz coś takiego lewym uchem, to prawym wypuścisz i to w tobie nie pozostanie. Nie ma takiej potrzeby, nie potrzebujesz tego. Wiesz coś zupełnie innego. Możesz wszystko, możesz osiągnąć wszystko, czego pragniesz. Cała moc jest w tobie. Czujesz to? Masz to w sobie. Masz w sobie tę supermoc. Czujesz? Czujesz? To daj lajka. <laughs> Ja to czuję.
Będzie się jeszcze działo. Jak jesteś ciekawa, <laughs> jak jesteś ciekawy, co się będzie działo, a jeszcze nie masz naciśniętej subskrypcji, to włącz ją, bo tu się naprawdę będzie jeszcze wiele działo. Moc pozytywnych emocji. Dużo miłości i dużo szczęścia posyłam Ci z wielką siłą i z wielkim sercem otwartym. Dla Ciebie specjalnie. Na dobry początek dnia i na wspaniały sen. Jak Ci będzie pasowało. Bierz. A jak będziesz się chcieć odwdzięczyć, to dzięki. Wystarczy mi ta pozytywna energia z Twojej strony. Wielkie wzmocnienie. Dziękuję Ci bardzo. Do następnego razu.
Czas już na to, teraz obudź się. Rozkołysz noc, rozbujaj dzień. Taka sama już nie.